Witam Was, moi drodzy. To jest taki film jakby dokumentalny, czy jakby to powiedzieć. Chciałabym trochę pokazać o ogólnie no wszystkim, no nie wiem, no, bo zrobiliście ostrą rozróbę na kanale. Pierwsze 1000 wyświetleń, za co wam bardzo dziękuję. No i co, lepiej, żeby tak dalej szło. Tak, no. Naprawdę dziękuję wam, że za te parę subów. Dla mnie to jest po prostu tyle rzeczy, że po prostu to było moje marzenie, żeby takie coś mieć kiedyś, więc wiecie. Jak dla kogoś za szybko gadam, to <laughs> niech se to zwolni. Ale naprawdę. <clears throat> No. No i tak to się zaczęło. Dzisiaj przyszłem sobie, no i zobaczyłem kompa, patrzę, a tu 1000 wyświetleń. No i od tego czasu mam kolaba z takim typem. Na pewno nie wiem, czy znacie, ale on mi powiedział, że w przyszłości będę. Ktoś mu tak powiedział, że w przyszłości niby będziesz właśnie, jakby to powiedzieć, no, popularny. No i minęły już 3 miesiące od mojego założenia kanału. No i patrzcie, już prawie 50 subów mamy. Więc naprawdę błagam was, zróbmy te 50. Nie wiem, możemy wbić do końca Wielkanocy, możemy wbić sobie, możemy spróbować wbić 50 subów, więc lećcie. <clears throat> No. A co miałbym tak powiedzieć? No kurde, no dziękuję wam bardzo za to. To było moje marzenie o tysiącach. Mój kolega MM Bacon. Pozdrawiam cię z tego filmu serdecznie. To ty mi też pomogłeś w różnych rzeczach, więc ogólnie pozdrawiam cię, żebyś miał dobrą karierę i żeby ci się dobrze życie ułożyło, więc pozdrawiamy MM Bacona w komentarzach. Każdy teraz pozdrawia MM Bacona w komentarzach, rozumiecie? No. No i nie musicie, ale możecie też, to by było miło dla niego, więc wiecie. No. No. Dziękuję wam za to. Możecie zrobić na kolejnym shorcie, więc chyba lubicie te shorty z car editami, ale no co. Nie wiem, ja się żegnam. Do kolejnego odcinka. Elo.